Jerzyk R. Czarcie opowieści. O Borucie i Jakubie. Dawno, dawno temu, kiedy ludzie czegoś bardzo chcieli, wchodzili w pakty z przydrożnymi diabełkami. Były to stwory dziwaczne. Na ogół przypominały ludzi, ale na głowie mieli zwykle parę czarnych rożków, mieli też ogony zakończone czymś ostrym jak skorpiony, mieli też zamiast stóp parę kopyt. Diabełki, które zawierały umowy z ludźmi, nazywały te umowy cyrografami. Żeby umowa była ważna, musiała być podpisana krwią ludzką. Pewien bardzo biedny człowiek imieniem Jakub pragnął posmakować życia w dostatkach. Przez wiele lat próbował uczynić wszystko, by spełnić swoje marzenie, jednak bezskutecznie. O diabełkach i paktach dowiedział się przez przypadek, podsłuchując w karczmie rozmowę dwóch podróżnych. Zdecydował, że spróbuje. Nieważne, czego żądałby od niego diabeł w zamian. Był zdeterminowany, aby choć raz osiągnąć swoje marzenia i pławić się w luksusie. W nocy, o północy, znalazł rozstaje dróg i zaczął wzywać diabełka. Nie minęła dłuższa chwila, kiedy to przed nim ukazał się diabeł w całej swojej okazałości. Wyglądał jednak jak zwykły człowiek, a w dodatku człowiek interesów. Nie widać było ani różek, ani ogona, a na nogach miał przywdziane buty najwyższej jakości, wykonane ze skóry. Wzywałeś mnie? Oto jestem, odezwał się diabeł. Nazywam się Boruta i jestem tu, aby zrealizować twoje marzenie. Słucham cię uważnie. Czego pragniesz? Jakub nie zastanawiał się dwa razy. Nawet bez przywitania od razu wypalił. Chcę być obrzydliwie bogaty. Chcę mieć piękny dom za lasem i bardzo dużo pieniędzy, które będę mógł wydawać tak, jak zechcę. Żeby mi ich nigdy nie zabrakło i żebym już nigdy nie musiał się martwić. Do zrealizowania, stwierdził Boruta. Ale wiesz, diabelskie pakty to coś za coś. Ja ci dam upragnione bogactwo, a ty za 10 lat od teraz oddasz mi swoją duszę. Jakub, jak tylko usłyszał o bogactwie, nie wysłuchał do końca tego, co do powiedzenia miał mu diabeł Boruta.
Najważniejsze, że będzie tak, jak on sobie to wymarzył. Z uciechy już zacierał ręce. Cieszę się, to podpisujemy pakt, zawyrokował Jakub bez chwili namysłu. Boruta z poły płaszcza wyciągnął przygotowany cyrograf. Podpisz tylko tutaj, swoją krwią, zaznaczył. Jakub bez namysłu lekko zranił się w palec i pozostawił na cyrografie swoją krew. Rano, kiedy się obudzisz, twoje życie będzie wyglądało tak, jak zawsze o tym marzyłeś. Uśmiechnął się Boruta i mrugnął okiem. A potem, nie czekając na słowa pożegnania, rozwiał się z cyrografem w powietrzu. Zadowolony z paktu Jakub wrócił do domu. Położył się jak zwykle w swoim biednym domu, w swoim biednym łóżku. Ale następnego dnia okazało się, że wszystko, co mówił Boruta, stało się prawdą. Jakub obudził się w ogromnym łóżku z baldachimem, a jego nowy pokój w niczym nie przypominał starego. Wybiegł przed dom. Dom znajdował się na skraju lasu, zgodnie z jego życzeniem. Był piękny, wysoki, posiadał nawet wieżyczkę oraz balkony. Oto wreszcie jego marzeniom stało się zadość. Zwiedzając pokoje swojego nowego, bogatego domu, Jakub natknął się na sejf. W zamku był pasujący do niego klucz. W sejfie znajdowała się duża ilość złota. Jakub szybko zauważył, że niezależnie od tego, ile złota z sejfu wyjmie i wyda, następnego dnia sejf znowu jest pełny. I tak na dobrobycie mijał dzień za dniem, miesiąc za miesiącem i rok za rokiem. Jakub zdążył się ożenić z najpiękniejszą kobietą, która dała mu dwójkę dzieci. Życie płynęło jak w bajce. Do momentu, aż minęło równie 10 lat od zawarcia umowy z Borutą. W rocznicę paktu w jego progi zawitał sam diabeł. Poprosił o spotkanie sam na sam z Jakubem. Jakub nie spodziewał się nietypowego gościa, to też chętnie wyszedł mu naprzeciw. Diabeł podsunął mu pod nos cyrograf. Pamiętasz naszą umowę? Dziś mija 10 lat. Zabieram twoją duszę ze sobą. Ale jak to? Wykrzyknął diabeł. Nie możesz. Mam żonę, mam dzieci. Co się stanie z domem po moim odejściu? Umowa to umowa, podpisana krwią. Nic nie mogę w tej sprawie zrobić. Muszę zabrać ze sobą dzisiaj do północy twoją duszę, odparł niewzruszony Boruta.
To nie był pierwszy przypadek, kiedy ktoś nie chciał zrealizować swojej części umowy. Po tym, jak cię zabiorę, ten dom i majątek również przestaną istnieć. Co się stanie z moją rodziną? Zaczął biadolić Jakub. Przyzwyczaili się do luksusu przez te wszystkie lata. Co będzie, jak odkryją, że byłem bardzo biedny? To nie moja sprawa, odrzekł Boruta. Pożegnaj się z rodziną. Zabieram twoją duszę ze sobą. Jakub po raz ostatni spojrzał na swoją rodzinę, przytulił swoje dzieci, pocałował żonę. Powiedział, jak bardzo ich kocha, a około północy diabeł zabrał ze sobą jego duszę. Cały dom obrócił się w nicość. Zupełnie tak, jakby nigdy nie było tutaj żadnego bogatego domu. Zniknęły także pieniądze, a rodzina Jakuba obudziła się następnego ranka w podupadającym mieszkaniu we wsi. Koniec.